W powietrzu atmosfera prawdziwego święta. My dziś dowiemy się, która z ekip sięgnie po trofeum UEFA Europa League. Zapraszamy na Parc des Princes.
Peuvent obtenir des billets à prix préférentiel sur présentation d'une pièce d'identité ou d'un
Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Miło nam, że możemy się z Państwem słyszeć. Przed nami finał UEFA Europa League, w którym zmierzą się dwa najlepsze zespoły rozgrywek. Z niecierpliwością wyczekujemy pierwszego gwizdka. Czego jak czego, ale piłkarskich wrażeń przez wielkie W na pewno nam tutaj dzisiaj nie zabraknie.
To niesamowite, że oto przed nami wielki finał UEFA Europa League. Mieliśmy w tych rozgrywkach tak wiele wspaniałych drużyn, które niewątpliwie liczyły na udział w tym ostatnim, najważniejszym meczu. Tymczasem mówimy o nich w czasie przeszłym. W tej bowiem edycji zostały już tylko dwa kluby, a jeden z nich ostatecznie wzniesie puchar w triumfalnym geście.
Voici les 11 titulaires qui vont débuter pour l'équipe locale. Le numéro 1, Rui Patricio.
Zaczynamy, proszę Państwa. Oto finał UEFA Europa League. Długą drogę przebyły oba zespoły. Dzisiaj wszystko się rozstrzygnie. Spójrzmy, jak prezentuje się wyjściowa jedenastka pierwszej z drużyn. Rui Patricio w bramce. W defensywie José María Jiménez wystąpi obok Nathana Ake. W pierwszej linii tego zespołu zobaczymy dzisiaj dwóch zawodników odpowiedzialnych za finalizowanie ataków. I mamy jedenastkę Rakowa Częstochowa. Wydaje mi się, że będą tu grać w ustawieniu 1-5-3-2.
Zdecydowanie stawiają na grę środkiem. W tej strefie mamy w sumie aż 8 graczy. Jest tu gęsto, więc powinniśmy się spodziewać krótkich podań. Na bokach zostaje tylko dwóch piłkarzy, którzy formalnie są obrońcami, ale wrócimy do tego później. Jest akcja.
I gol! Mamy pierwszą bramkę w finale UEFA Europa League.
Piłka przez dłuższy czas chodziła tutaj jak po sznurku, to zmusiło rywala, żeby się odsłonił i natychmiast zrobiony został użytek z luki w obronie.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Abraham. Wziął odpowiedzialność za tę akcję. Nadal sunie naprzód. I Raków bez piłki. Romelu Lukaku. Ale uwaga, mamy przechwyt po pressingu. Popatrzmy, co to przyniesie. Romelu Lukaku, strzał! Niezła próba, ale trzeba by tu chyba trochę szczęścia i bramkarskiej pomyłki jednak. Udana obrona. Widać, że takie interwencje ma opanowane do perfekcji. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Freeman. To musi być bramka! Bramka! Powiększają prowadzenie i mogą teraz uspokoić grę. Ciekawe, czy i jak odpowie przeciwnik. No w końcu to jest finał.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Podręcznikowe wykończenie, zero zbędnego kombinowania, potężny strzał. W takiej sytuacji piekielnie trudno zatrzymać piłkę.
I ładnie mija teraz rywala. Kapitalny blok, było groźnie. Fran Tudor. Raków Częstochowa wznowi z autu. Ivi Lopez. Freeman. Teraz, czy dobrze to wykończy? Cały czas niebezpiecznie. Piłka wciąż weszło! To jest hat-trick!
Ponownie oglądamy teraz tę bramkę. Nawet ci, którzy zawsze lubią winić bramkarza, tym razem chyba nie będą mieli zastrzeżeń do jego postawy. Doskonale się zachował za pierwszym razem, dobrze wybronił, ale drugi strzał to było już za dużo.
Tracą piłkę. Zoran Arsenić. Adnan Kovačević. No i tak to jest, proszę Państwa. Kiedy wynik jest korzystny, to trzeba poszanować piłkę. Arsenić.
Już wiemy, jeszcze tylko minuta gry przed nami. Sędzia kończy pierwszą połowę. Zapraszamy na Parc des Princes po przerwie. Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Uwolnił się spod krycia, okazja! Broni teraz, ale nadal może być tu groźnie. Tak, bramka! Świetna była ta pierwsza obrona, ale cudów nie ma. Dobitki nie dało się już wyjąć.
Spójrzmy raz jeszcze, jak tutaj padł gol. Naprawdę trzeba pochwalić bramkarza za tę pierwszą interwencję. Stanął na wysokości zadania, dobrze obronił, naprawdę nie może mieć sobie wiele do zarzucenia. Przy dobitce nie miał już niczego do powiedzenia.
Uwaga! Może strzelać! Ależ znakomicie teraz broni bramkarz! Pokazał klasę, uratował siebie i cały zespół.
Rzeczywiście świetna robota. Po takiej interwencji może zacisnąć pięści i wznieść rękawice triumfalnie w górę.
Nie tym razem. Strata. Zrywają się do kontry. Jaki wybiorą wariant? No i nic z tej kontry nie będzie. Arsenić. Sędzia przerywa grę po tym przewinieniu. Będzie kartka czy tylko upomnienie? Żółta kartka. Sędzia tu nie może chyba postąpić inaczej.
Tak, całkowicie zgadzam się z tą decyzją.
Mamy sygnał z ławki. Nastąpi zmiana. Ciekawe, co pokaże nowy gracz. Dobra decyzja, udane przejście. Jest! Znowu gol! Bramka za bramką. Drużyna przeciwna na deskach. A im się nie nudzi. Strzelają, strzelają kolejne gole.
Popatrzmy raz jeszcze na powtórkę gola. Z łatwością ogrywa tam obronę. Niby prosta sytuacja, ale wykończyć też trzeba umieć. Tym razem udaje się to bez problemu i mamy skuteczne wykończenie piekielnym strzałem, po którym nie ma czego zbierać.
No i po ataku zagrożenie minęło.
Adnan Kovačević. Okazja może być groźnie. Nie do wiary. Tylko bramkarz do pokonania. Uderza z całej siły. No zabrakło niewiele, ale zabrakło.
Odrobina więcej precyzji, a golkiper wyjmowałby piłkę z siatki.
Lederman. Arsenić. Piłka chodzi sobie między nimi spokojnie, jak po sznurku, a czas płynie. Zoran Arsenić. Arsenić. Obie drużyny mają przed sobą ostatnie 10 minut. Zoran Arsenić. Arsenić. Traci piłkę po tym doskoku. Adnan Kovačević. Lederman. 2 minuty doliczonego czasu, by jeszcze przycisnąć i ewentualnie zmienić wynik. Tak jest! To już koniec! Ależ teraz wybuch radości! Co tutaj się dzieje? Co tu będzie się działo? Niesamowite ukoronowanie tylu miesięcy wysiłku.
Skaczą, radują się, ściskają. Co roku marzą o tym wszystkie ekipy w kraju. Co roku całe rozgrywki znajdują kulminację w wielkim finale i co roku mamy podobny wybuch radości. To się nigdy nie znudzi.
Bo i jak ma się nudzić, kiedy możesz się w taki sposób zapisać w historii krajowej piłki? Cały mecz za nimi, a oni skaczą tak, jakby dopiero wyszli na murawę. Wchodzą teraz kolejno na podium i dobrze wiedzą, że już za chwilę będą mogli zaprezentować kibicom to piękne trofeum.
Ciekawe, o czym teraz myślą? Może o trudach całego sezonu, o tym, że dzisiaj zbierają owoce ciężkiej pracy.
Na pewno nie zapomną tego momentu. Już są gotowi. Jeszcze chwila i puchar powędruje w górę. Uwaga! Stało się! Piękne zwycięstwo w UEFA Europa League jest faktem.
Cieszą się jak dzieci, ale trudno się dziwić. To są niezapomniane i niepowtarzalne chwile, o których każdy marzy, ale przeżyją je nieliczni. Oni dołączają do tego grona. Zasłużenie. Brawo panowie, gratulacje!
A teraz triumfatorzy podbiegają do świętujących na trybunach kibiców. Prezentują im teraz trofeum za wygranie tych rozgrywek i wraz z nimi celebrują tę wyjątkową chwilę.
To tylko pokazuje, jaka więź panuje między drużyną a fanami. Piłkarze chcą okazać wdzięczność tym, którzy są z nimi na dobre i na złe.
Zawodniczki mogą teraz odpocząć, pozując do zdjęć upamiętniających zwycięstwo.
Przynajmniej nie będą musiały udawać radości. Uśmiechy na ich twarzach z całą pewnością są szczere.